Zadanie dziewiętnaście. Ramię A D trapezu A B C D, w którym A B jest równoległe do C D, przedłużono do punktu E takiego, że A E, długość A E jest równa trzy razy długość A D. Punkt M leży na podstawie A B oraz długość A B jest równa cztery razy długość A M. Odcinek M E przecina przekątną B D w punkcie P. No i tu mamy odniesienie, zobacz rysunek. Dobrze, że rysunek jest, bo ciężko by było to narysować. I polecenie to udowodnij, że długość B P jest równa sześć razy długość P D. No, trzeba troszkę popatrzeć, troszkę się wczytać w zadanie i przede wszystkim z czym nam się to kojarzy. Zadanie jest za trzy punkty, jak widzimy, a więc nie jest to może zbyt dużo, tylko to jest na takiej zasadzie, jak skojarzymy dobrą metodę, to zadanie, można powiedzieć, prawie samo wyjdzie. Z czym to kojarzyć? Mamy na rysunku pocięte jakiś trapez jakimiś odcinkami. Są jakieś długości podane, że jedna to trzy razy coś, cztery razy coś i tak dalej. A więc słuchajcie, w takich przypadkach należy mieć skojarzenie z podobieństwem trójkątów. Najprawdopodobniej będzie podobieństwo trójkątów. A teraz do dzieła. Mamy udowodnić, że B P, czyli ten odcinek, nazwijmy go A, jest równy sześć razy P D. Nazwijmy go B. Czyli naszą tezę sformułujemy jako A równa się sześć B. Będzie nam łatwiej to wszystko ogarnąć. Co dalej wiemy? Odcinek A E, czyli ten cały A E, jest równy trzy razy A D. A zatem tu możemy sobie oznaczyć x, to tu będzie dwa x. Odcinek M B to cztery razy A M, czyli tu jakiś y, to tu będzie cztery y. No i jeszcze po drodze oznaczmy taki odcineczek tutaj literką K, przyda się na pewno. A zatem oznaczenia mamy wprowadzone. No troszeczkę więcej się dzieje na tym rysunku, ale myślę, że to mm, wszystko będzie w dobrą stronę szło. A zatem wspomnieliśmy o trójkątach podobnych. A zatem trzeba teraz poszukać tych trójkątów podobnych. Zacznijmy dowód od tego, że trójkąt A E M, A E M jest podobny do trójkąta D E, no i tutaj jakiś tam od, y, punkt nazwijmy N, powiedzmy N, do trójkąta D E N. Tutaj jest N.
Tak. Na jakiej podstawie? Na podstawie kąt-kąt. Oczywiście, ponieważ tutaj jest kąt przy podstawie taki sam jak i tu, no a ten jest wspólny. W związku z tym, jeżeli mamy podobieństwo, zachodzą proporcje, a zatem dwa x do k ma się tak jak trzy x do y. Stąd na przykład wyznaczę sobie odcinek k. Będzie to dwa x y przez trzy x. No i skracając x będzie to dwa y przez trzy. Teraz czas na kluczowe równanie, czyli równanie, w którym będą wielkości A i B, bo to jest nasz cel. No i teraz, gdzie są wielkości A i B? A jest w tym trójkącie, B jest w tym malutkim trójkącie. I te trójkąty są podobne, co już piszemy, trójkąt M B P podobny do trójkąta D P N, również na podstawie cechy kąt-kąt. A zatem A do cztery y ma się tak jak B do K. Co nam daje, że A do cztery y równa się B do K. Mieliśmy tu wyliczone dwa y przez trzy. No może pomnóżmy tak na krzyż na zasadzie proporcji. cztery y b. Dzielimy na y, otrzymujemy a razy dwa przez trzy równa się cztery b. Dzielimy na dwie trzecie, stąd a równa się, no i po skróceniu ładnie wychodzi sześć b, co należało dowieść. A zatem zadanie bardzo ciekawe, dlatego że jeżeli nie zauważymy tej, tego podobieństwa trójkątów, no to rzeczywiście będzie problem. No, w jakieś inne metody uderzać, no raczej, raczej bym tutaj nie próbował. Po prostu pamiętajcie, pocięty rysunek, w którym widzimy trójkąty, szukajcie trójkątów podobnych. Poza tym, gdzie podobieństwo jeszcze widać, tak jak mówiłem na początku, jeżeli długości są równe yy, pomnożonej, tak jak tutaj A E równe trzy razy A D, M B równe cztery razy A M, to jest jakiś tam sygnał w stronę podobieństwa. Dziękuję.